Mariusz Wlazły, siatkarz P G Skry Bełchatów i Maciej Wilusz, piłkarz P G G K S-u Bełchatów, zaangażowali się społecznie w akcję zachęcającą do oddawania krwi. Sami co prawda, gdy są w cyklu treningowym, oddawać jej nie mogą, ale mimo to zachęcają bełchatowian do włączenia się do akcji.
Powiem szczerze, że teraz nawet nie ma możliwości, bo e, chyba że w wakacje, tak, kiedy nie trenuję, kiedy, kiedy mam czas wolny, można wtedy oddać krew, ale w sezonie to no jednak strata pół litra krwi to jest, to jest dosyć ciężkie dla sportowca. W wieku młodzieńczym, jak to ładnie brzmi, <laughs> w wieku młodzieńczym, gdzieś gdzie miałem piętnaście szesnaście lat, zawsze były takie akcje organizowane, organizowane u mnie w szkole. No i po prostu młodzież szła oddawać krew z różnych powodów, aczkolwiek ta frekwencja była dosyć duża, bo żeby się zapisać, to czasami trzeba było z dwa dni czekać na to, żeby tą krew oddać. Ja myślę, że każdy z nas powinien czuć taką potrzebę, żeby pomóc komuś innemu, komuś nieznajomemu, bo tak prawdę mówiąc zazwyczaj, jeżeli są akcje takie z narażeniem życia, oczywiście każdego gdzieś tam serce boli i chciałby pomóc, ale tak jak tutaj było wcześniej powiedziane, to jest gdzieś tam jednorazowo, gdzieś, gdzieś taka, no nie wiem, mobilizacja sił w danym momencie. A fajnie by było, jakby to było cyklicznie, fajnie by było, jakby to oddawanie krwi nie było z przymusu, bo coś się złego dzieje, tylko po prostu, żeby zapobiec temu, żeby te, do takich sytuacji nie dochodziło.
Każdy z nas rzeczywiście podchodzi do tego bardzo poważnie, bo każdy z nas zdaje sobie z tego sprawę, jak, jak ważne to jest dla ludzkiego życia. No my niestety w trakcie sezonu no nie możemy, można też powiedzieć, że nie zawsze spełniamy te kryteria oddawania krwi, ale wydaje mi się, że, że, że kiedy, kiedy są przerwy, są pauzy między, między rundami, między sezonami, jest to też czas, w którym można się zastanowić rzeczywiście i, i uzgodnić to z klubami, czy rzeczywiście jesteśmy, jesteśmy w stanie, czy możemy oddać tą krew, bo, bo rzeczywiście każdy z nas chciałby, chciałby pomóc i, i przede wszystkim mam nadzieję, że takie właśnie spotkania, takie promocje będą zachęcały ludzi i mam nadzieję, że tych ludzi będzie coraz więcej, bo wiadomo, każdy, każdy z nas rzeczywiście sobie zdaje sprawę, że jest to bardzo ważna kwestia.
Jak przekonuje dyrektor Regionalnego Centrum Krwiodawstwa w Łodzi Krzysztof Włodarczyk, każdy z nas może zostać dawcą i uratować życie drugiego człowieka. Potrzeba niewiele, dowód osobisty, dobre samopoczucie, a przede wszystkim chęci.
Trzeba być zdrowym, nie, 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 nie jeść żadnych leków, nie zażywać, nie, mo- nie można być pokaleczonym. A to jest bardzo dużo przeciwwskazań, bo to musi być bardzo zdrowy człowiek, żeby oddał krew. Ja tutaj w tej chwili nie jestem w stanie powiedzieć. No, co, jeżeli chodzi o ogólne przygotowania, koniecznie zjeść śniadanie. Nie można przychodzić na czczo, wypić nawet wypić herbaty, nawet herbaty, wody mineralnej, jedną szklankę więcej niż normalnie.
I zgłosić się do punktu, no tam najlepiej powiedzą, bo to też jest każdy człowiek indywidualny, może być okazem zdrowia, okaże się, że przechodził jakieś, jakieś choroby, które go też dyskwalifikują, tak na wszelki wypadek.
Jednorazowo od dawcy pobiera się czterysta pięćdziesiąt mililitrów pełnej krwi albo określoną ilość jej składników, osocza lub płytek krwi.
Od jednego dawcy rozdzielamy krew na trzy grupy. To, to czerwone to się nazywa K K C, koncentrat krwinek czerwonych, i to jest najczęściej używany składnik krwi. Krwinki są w ogóle zanurzone w osoczu. Osocze też oddzielamy. Osocze używane jest tak bezpośrednio do leczenia w około jednej trzeciej pobranej, natomiast reszta osocza jest przerabiana na bardzo specjalistyczne leki, niemożliwe do uzyskania w inny sposób, które też ratują życie już wtedy mniejszą ilość chorych, ale z ciężkimi chorobami, między innymi z hemofilią. I jeszcze zostaje ostatnia grupa, ta najczęściej używana, to są krwinki płytkowe i też tutaj już około dwudziestu do dwudziestu pięciu procent zużywamy płytek od krwiodawców, którzy oddają krew pełną.
Mężczyzna może oddawać krew najwyżej sześć razy w ciągu roku, kobieta cztery. Zabieg ten jest całkowicie bezbolesny, a organizm potrzebuje zaledwie kilku godzin, aby uzupełnić powstały niedobór.